Cześć, jak się macie ludziska, nazywam się Weza i zapraszam was z powrotem do Misao. I tak, więc dużo osób mi dało dużo odpowiedzi, dużo podpowiedzi, więc teraz wiemy, co robić. Co robić? Aha, dobra, więc pierwszą rzeczą, jaką muszę wziąć... U, o Jezu. Okej, C to ta mała roślinka, która musi umrzeć. I jeżeli dobrze pamiętacie, to ja się zabiłem przez ten głupi telefon. Halo, chodź tutaj. Chodź. No chodź. Chodź, to teraz ja muszę zrobić ten sam trik z tym telefonem na małej roślince. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, umrzyj. Bom, bom! It fainted, wiem. Harvest the salt, zabierzmy sól, bo jak wiecie, tam w książce wyżej, tam na stole, było powiedziane, że ze śpiących mam sól, tu, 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 C. No, więc tutaj dobrze było napisane, że produkują salt i może być wyprodukowane, jeżeli o nie pocieracie, ale najlepiej to pobierać, kiedy śpią. Więc wziąłem C i ten, ta sól będzie użyta na duszkach, bo jeżeli wiecie, byłem tam w jednej z sal, a w bibliotece, to było w bibliotece i tam w bibliotece było powiedziane, że że duchy, co, że duch, jakiś duch w hali nie lubi, nie lubi, nie lubi soli, no, nie lubi rzeczy słonych, więc wykorzystamy to. I druga część było... Czemu one się świecą? O, C! Zanim to zrobię, to ja muszę tam sprawdzić, co się świeci. Yoshino's Grave. Bo one umarły? Uuu, czyli, aha, to jest ich grób. Oni będą nie żyli, będą. Ojoj, smutki. Boulders. Okej. Może to teraz mogę rozwalić, chwilę. X, item. Haha! I ktoś mi powiedział, że będę musiał szybko uciekać. C. Nie, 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 itemuj. Ajajajajaj! To była pierwsza śmierć, nieźle, nieźle, popieram, popieram. Okej. C. O, goni mnie, goni mnie, goni mnie. Ajajaj! <laughs> To co ja mam zrobić, e? E, keep going, myślę. Mogę to jakoś... Co... Co ja mogę zrobić wtedy? Boulders, no wiem, zgaduję, że to są boulders, ale... Aha! Co jeżeli tu posypię sól?
Okej. Jeżeli tu posypię sól przykładowo. Ech. Dużo myślenia, dużo myślenia, na szczęście. Okej. Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, co robić. Tego mi akurat nie powiedzieliście. Okej, item. Sól. O, fuck, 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 fuck. Panikuję. Nie, główno, be, bu, bu. Bo mi powiedzieli tutaj ludzie w komentarzu, że ja muszę się umyć w tej wodzie, która będzie tam. A, ale jak mam to zrobić? Czy nie mogę się w tej wodzie umyć tutaj? Tyle caplania, no! Dobra, dobra, to przejdziemy do tego, wrócimy do tego później. Mam to w dupie. Eee, jeszcze było mi powiedziane, żebym nie szedł schody, bo to jest głupie. Żebym wszedł tutaj i rozwalił tą różę. Destroy! Jebut! Dobrze! Dostała głupia. O, mam klucz. Tego się nie spodziewałem. Ktoś mi powiedział, żebym wziął stąd różę, ale to jest klucz. Ale skoro dobra, nie, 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 jest dobrze. Tego się akurat nie spodziewałem. Okej, dobra. Mm. Były jeszcze jakieś podpowiedzi, bo ja już nie pamiętam. Dobra, spróbuję jeszcze raz z tym badziewiem. C. To rozwaliłem. To rozwaliłem. A, dobrze. A, nie naciskaj shiftu, jak to rozwalę, bo wtedy utknę. Majajajajajaj, co ja mam zrobić, cholera jasna? Na chwilę. A, mam pomysł. Może do boku ucieknę. Uhu! Teraz boję się naciskać shift w razie wypadku, ale okej. Niech mnie nie zabija, niech mnie nie zabija. O, żałuję! Myju, myju, myju. Myju, myju, myju. To źle brzmi. To źle wygląda. Kra cała czerwona. Ojej. Wszystko jest... Czy ja powinienem zapisać w razie wypadku? Co jeżeli to jest pułapka, ja umrę. C. Okej, będę żałował. Wróćmy tędy. Albo nie. Albo idźmy tędy jednak.
Oj, oj! Znalazłem część dziewczynki. Misao, znalazłam cię! Znalazłem jej głowę. Jej. Proszę bez scare jumpów! Proszę, proszę, bez scare jumpów! O, o, o Jezu, a co z tamtą małą plumpką? Czy to mnie zabije? C. Okej, znalazłem, ale duszek gdzieś jest teraz. Jest, prawda? Co to oznacza? Bo tam wciąż... Bo tam wciąż ten duch teraz jest gdzieś, ten duch. Dobra, pogadajmy może z Julcią, dobra? Ej, Julcia! What can I do for you? Get hints, talk, weźmy podpowiedzi. You have to offer up six items of a certain location to undo the curse. All around the school, do your best to find them. I saw a boy bolting up from first floor to the third floor. A! To ten! Ten Siamojana! Czy jak mu tam inny Ching Chong? I've seen the first floor halls, blackboard. Uh, one, uh, la, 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 la. One famous urban legends. Uh... Hanako odpowie, jeżeli odpowiesz na, jeżeli na, jeżeli zastukasz w najdalsze drzwi w dziewczęcej. Tak, to wiedziałem o soli. Okej. Trochę mam podpowiedzi, ale czy to mi coś da? Czy to mi coś... <gasps> Idę pogadać z nauczycielem. Idę pogadać z nauczycielem, mam wszystko w nosie inne. Ejo! Cześć nauczycielu, proszę nie zabijaj mnie, bo cię kurde zniszczę. Teacher! Pęd, pęd. O, dzięki Bogu. Ej, jestem coś tam. E, e, umarłem, znaczy zemdlałem po trzęsieniu ziemi, obudziłem się w tym tutaj. E, aha, i to nie jest stworzone, żeby było otwierane od środka. Ta szkoła wygląda dziwnie. Idę się porozglądać. Nauczycielu jest niebezpiecznie, on tak... Od razu, jak tylko wyjdzie za drzwi. Okej, dobra, może jeszcze raz zobaczmy tutaj, o co tu chodzi. No cholera jasna. Czyli to na pewno było to. Ale nie mogę tego zrobić. Trzecie było to. O! Co to jest? Nie patrzyłem nawet. Cholera jasna. I było to. Chyba. Czwarte czy piąte? Nie. Piąte. Czwarte. Trzecie. To czy... Zobaczę może jeszcze to? Albo i nie. Nie wiem, co to położyłem. Tak się kurde patrzy, że się nie patrzy. C. Okej. Dobra, musiałem, musiałem to zrobić po prostu, nie? To tutaj spróbujemy to. Nie. Tu spróbujemy to. Nie, to tu spróbujemy to.
Jest waza na, na biurku. Aha. Nie wiem, o co chodzi. Ale jest fajne! Okej. Mm, czyli tu jest wszystko zrobione, co miało być zrobione, prawda? Sól! C! X, itemy i bieremy sole. Bieremy sole. Czekajcie, to było... Kurde, nie pamiętam. Czekajcie, bo to była jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. Czyli tu się pokaże, czy tu? Czekaj, jeden, dwa, trzy, cztery, dwa, cztery... Tu. Aha! Dobra. Nie wiem, czy zapisywać. Nie żyje. Ale kto to był? O, mam trzęsienie serca. Oj, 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 oj. Czemu nikt nigdy nie słucha? Uno again! Zapisałem. Nie wiem po co, ale zapisałem. Okej. Przepraszam, że jestem cicho, a teraz muszę, kurde, myśleć i naciskać różne klawisze. I tutaj ten, okej. I C. Ciekawe, czy mogę się teraz cofnąć. Mogę. Okej, dobra, żeby nie było później, że jestem głupi. Okej, nikt nie żyje. No one listens when I play. To jest podpowiedź. To jest za piano. Play it? No! No, no, no! Nie podchodzimy do pianina złej dziewczynki. A nacisnę C i zagram jednak. C! Op, play! Dobre! Dobre! Dawaj, kuweta! Kurde, ty Chopinie! Mm. Co się stało? <laughs> Okej. Okej, wiedziałem, że to się stanie, ale nie wiedziałem, że w tak spektakular, spektakularnym sposobie. Dobra. Niech dogra do końca. Tu, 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 tu. Dziękuję, że słuchałaś. Dostałem nagrodę! Pierwszy raz mnie ta gra wynagrodziła. C. Okej. O, mam klucz. Czy to mi coś da? Items. Wiem, że to nie klucz na to, ale spróbuję. A, goddammit. A, goddammit. Dobra, czyli wrócimy do tego. Okej.
Eee... O! O, o, mam pomysł. Tam był ten duszek. Tam był duszek. Tak, i mamy sól. Dobra, spróbujemy. C, item. O, może to będzie klucz. Dobra, czyli sól nie działała, jestem downem. Ale mam klucz. Uuu! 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 Kudo! Co on tak marnie wygląda? Kuweta! Jesteś zraniony! Czy wszystko w porządku? Czemu się pytasz, jak przed chwilą powiedziałem, że jest zraniony? Potwór mnie wziął. I, z- i uderzył chyba. Złamałem nogę, jak biegłem. Kurde, tak jak, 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 ja, tak jak ja z moim obojczykiem. Boli, pomóż! Ten dźwięk, ten głos. Misao! Kudo też... Kudo też ją słyszy. Misao jest w niebezpieczeństwie i bólu. O, gdybym tylko próbował ocalić ją już szybciej. Kudo? O! Misao i ja byliśmy razem od przedszkola. Bawiliśmy się razem przez cały czas. W, śre- w szkole średniej e, byłem wyśmiewany za to, że grałem z dziewczynami, bawiłem się z dziewczynami, więc omijałem Misao. Kiedy zauważyłem, że mi, mi dokuczali Misao, nie pomogłem jej. I teraz... Przepraszam, Misao. Przepraszam, że ci nie mogłem pomóc. Będę tam niedługo. Zawsze jestem przy tobie. Więc proszę, nie czyń więcej smutku. Okej, Misao? O! O! Kudo. Zapisałem. Nie mogę zapisać. Super. Pomóż. Będzie śmierć! Będzie śmierć! Będzie śmierć! Jest śmierć! Oho, jest śmierć. Tak też myślałem. Keep going. O, goddammit, tu zapisałem. <laughs> Okej.
Więc przyspieszamy do pewnego momentu, bo będzie śmiesznie, kiedy nie ma dźwięku. To jest zamęt, nie ma popędu. Teraz idziemy pomóc Kudo. Jak on ma na imię? Kudo. To fajne imię, to Kudo. O kurde, jak fajnie, duszku. Spieprzaj ode mnie, duszku. Nie zapisać, mogę, nie mogę zapisać, ojej. Okej, i teraz mam klucz, okej? Otworzę te drzwi i je! Yeah! Otworzyłem drzwi i wchodzę, żeby zobaczyć, że ktoś na podłodze. Leży, umiera, ja wchodzę. I nie pomagam mu, oczywiście, yo. Tak, tak. Pomoże, pomocy, pomo pomo pomocy. Ojej, przepraszam, że nie mogę pomóc, jestem głupi. Aha, okej, hak.
I teraz się zaczyna oglądańsko.
O, Misao! Przyszła, żeby mnie zobaczyć. Teraz będziemy zawsze razem. Kocham cię, Misao. Ojej! Ojej, Misao, ty zła, ty zła kobieta. <laughs> Jaka sucza! Jesteś w błędzie. Nigdy cię nie lubiłam. Teraz umrzyj. Mi... Misao! Ale on nie żyje, jak on to może krzyczeć, nie rozumiem. To jest straszne. Czy ona się uśmiechała? Ja nie patrzyłem, czy ona się uśmiecha, ale ona się chyba uśmiechała. To jest straszne. C? Nie mogę zapisać? Mogę chociaż wrócić? Okej. Okej. Z tej strony mnie możesz śledzić, nie obchodzi mnie to. C. O! Okej. Ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Jeżeli tak, kliknijcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie tej łapce, naprawdę mnie subskrybuje i jara mnie, nie, jak się mówi, inspiruje do dalszej pracy. Mimo że jestem słaby w uploadowaniu regularnym. Przepraszam. Więc do następnego razu. Ja teraz będę nagrywał drugi odcinek, więc nie wiem, co się będzie działo, ale zobaczymy. A jakby co, swoje podpowiedzi i wszystko piszcie w komentarzach. Mówcie mi, jak się podobał odcinek. Ode mnie to tyle. Trzymajcie się, misiaki. Mua! Pa, pa!